Wiosenne porządki w wielu domach to tradycja. Koniec marca upływa w wielu domach na generalnym sprzątaniu. Warto zająć się nim zwłaszcza podczas kwarantanny. Wiosenne porządki są idealnym rozwiązaniem na zorganizowanie czasu całej rodziny podczas kwarantanny. Wystarczy rozdzielić obowiązki, a na pewno nikt nie będzie się nudził, a dom będzie lśnił czystością. Mycie okien, mycie podłóg, pranie, prasowanie, odkurzanie, wietrzenie pościeli i wiele innych rzeczy może zamienić się w przednią zabawę, gdy wszyscy domownicy są zaangażowani w pomoc. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj pikio.pl na Google News.